Cześć! Czy jesteście ciekawi, jak wygląda mecz reprezentacji Polski kobiet w piłce nożnej z perspektywy dziennikarza? Zapraszam do oglądania.
Polsat Plus Arena Gdańsk. Odbieramy akredytację i udajemy się na miejsce przeznaczone dla mediów, gdzie możemy zapoznać się z jedenastkami meczowymi, rozłożyć sprzęt, nagrać kilka przebitek, podejrzeć rozgrzewkę oraz przygotować się do materiału. Po meczu udajemy się na konferencję prasową, gdzie możemy usłyszeć podsumowanie meczowe. Później szybkie ustawienie kamery i zobaczcie sami efekt naszego podsumowania.
Polska, Irlandia Północna 2-0. Trzy punkty zostają tutaj, w Gdańsku, w domu Polek. Jak same zawodniczki mówiły, temperatura dzisiaj nie sprzyjała.
Tak, no to na pewno jest dużo cięższe niż granie w komfortowych warunkach, gdzie jest, nie wiem, przynajmniej 15 stopni na plusie i nie trzeba gdzieś tam drżeć, tak? Natomiast myślę, że to też jest dobra lekcja dla nas wszystkich, dla mnie szczególnie w bramce, bo jeśli będę w stanie to zrobić teraz, to w każdym następnym meczu przyjdzie mi to troszkę łatwiej i z każdego meczu trzeba coś wyciągać dla siebie, żeby po prostu się uczyć i się rozwijać.
Najważniejsze było jedno i to było widać. Walka, determinacja, mecz całościowo przebiegł pod ich kontrolą.
Chcę po prostu dawać siebie wszystko dla drużyny, czy to będzie nawet obrona w polu karnym, jak na przykład przy stałym fragmencie gry, czy to będzie tak jak dzisiaj na przykład asysta, czy bramka, czy coś innego. Najważniejsze jest to, aby zespół dobrze funkcjonował, aby zespół dobrze się czuł i na końcu zwyciężał. I tutaj to jest dla mnie najważniejsze.
Na każdy mecz wychodzimy po to, żeby go wygrywać i ja myślę, że tutaj nie ma innej odpowiedzi. Czy to jest tutaj, czy na Mistrzostwach Europy, na których się znajdziemy, będziemy tak samo podchodzić do tych meczów. Wychodzimy na nie, żeby je wygrać i tyle.
Dzięki bardzo, że oglądaliście tę relację. Tak to wszystko wygląda. Mam nadzieję, że ten materiał Wam się podobał i dajcie znać w komentarzu, gdzie jeszcze moglibyśmy pojechać z naszą kamerą.